Witam Was, kochani. Poranek na Mazurach. Pozdrowienia dla Was. Poczekajcie, światło złapię. O, to ma światło. Jest. Nie wiem, czy widać. O, może da. <laughs> Jest świerczek. A tam jest z tyłu polanka. Nagrywam ten film dla Was. Tak naprawdę dla siebie doświadczam czegoś, co może nie zdajemy zawsze raz sobie jakiejś wartości. Ćwiczenie spokoju. Czy to modelarz, czy po prostu człowiek, młody, starszy. Zapomnieliśmy ćwiczyć o spokoju. Siąść i być. Nasłuchiwać. Doświadczać. Proponuję każdemu, jak ma chwilę rano, tym bardziej teraz latem, podjechać do lasu, siąść i słuchać. Zatrzymać się. Ktoś nam zawsze mówi wszędzie, że trzeba gonić za pieniędzmi. Czasu nie ma. Rachunki trzeba zapłacić. Wszystko płacić. Rachunki, rachunki. To trzeba zrobić, tamto zrobić. No ale jak zatrzymasz się na chwilę, zastanowisz się, spojrzysz dookoła, tam wszędzie to nie pędzi, to jest. Więc jak jesteś modelarzem, potrzebujesz chwili zatrzymania. Cieszyć się tą chwilą, zatrzymaniem, nie rozpraszaniem. Posłuchać. Proponuję ćwiczyć. Sam muszę ćwiczyć, <laughs> więc każdy musi ćwiczyć. Myślę, że to jest dobre, dobre coś dla nas jako ludzi. Droga. Mamy drogę. Życzę Wam dobrego życia, weekendu, każdej godziny, minuty. Ostatnio umieramy, słyszymy i się martwimy, czy zrobimy w życiu to, co chcemy. Mi się marzy galeria modelarska, żeby Wam pokazywać te modele, jakie tworzymy od innych, może przyjeżdżałyby. To takie byłoby moje marzenie, ale nie wiem, czy dam radę, bo są rachunki do płacenia. <laughs> No i to takie, dobra. Życzę Wam dobrego dnia, dobrej zabawy. Hej!